Z Ewangelii według świętego Jana. Było święto żydowskie i Jezus udał się do Jerozolimy. W Jerozolimie zaś jest przy Owczej Bramie sadzawka, nazwana po hebrajsku Betesda, mająca pięć krużganków. Leżało w nich mnóstwo chorych, niewidomych, chromych, sparaliżowanych. Znajdował się tam pewien człowiek, który już od lat trzydziestu ośmiu cierpiał na swoją chorobę. Gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że czeka już dłuższy czas, rzekł do niego: Czy chcesz wyzdrowieć? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, aby mnie wprowadził do sadzawki, gdy nastąpi poruszenie wody. W czasie, kiedy ja dochodzę, inny wstępuje przede mną. Rzekł do niego Jezus: Wstań, weź swoje nosze i chodź. Natychmiast wyzdrowiał ów człowiek, wziął swoje nosze i chodził. Jednakże tego dnia był szabat. Rzekli więc Żydzi do uzdrowionego: Dziś jest szabat, nie wolno ci dźwigać twoich noszy. On im odpowiedział: Ten, który mnie uzdrowił, rzekł do mnie: Weź swoje nosze i chodź. Pytali go więc: Cóż to za człowiek ci powiedział: Weź i chodź? Lecz uzdrowiony nie wiedział, kim on jest, albowiem Jezus odsunął się od tłumu, który był w tym miejscu. Potem Jezus znalazł go w świątyni i rzekł do niego: Oto wyzdrowiałeś, nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Człowiek ów odszedł i oznajmił Żydom, że to Jezus go uzdrowił. I dlatego Żydzi prześladowali Jezusa, że czynił takie rzeczy w szabat. Czy Jezus był religijny? Spróbujmy to ocenić na podstawie dzisiejszej Ewangelii. Jezus jest ukazany jako człowiek jednocześnie bardzo religijny, a także łamiący prawo. W wersecie otwierającym dzisiejszą Ewangelię możemy przeczytać informację o tym, że Jezus udaje się do Jerozolimy, by obchodzić święto żydowskie. Nie wiemy dokładnie, o jakie święto chodziło. Egzegeci przypuszczają, że mogło być to święto Pięćdziesiątnicy lub święto namiotów. Nie nazwa święta jest tutaj istotna, ale fakt, że Jezus nie sprzeciwia się ani nie neguje nakazów i zwyczajów religijnych Izraelitów. Pragnął uroczyście spędzić obchody w świętym mieście, Jerozolimie.
Jednocześnie dalej czytamy o łamaniu prawa przez Jezusa, przynajmniej według twierdzeń faryzeuszy. W dniu, w którym Jezus uzdrowił, był szabat, czyli święty dzień Izraelitów, sobota. Analogicznie do chrześcijańskiej niedzieli, dzień ten jest wolny od wszelkich prac. Tak jak chrześcijanie świętują w niedzielę pamiątkę zmartwychwstania Jezusa, tak Żydzi świętują w sobotę, w szabat, pamiątkę wyprowadzenia Izraela z niewoli egipskiej. Istniało bardzo wiele przepisów prawnych regulujących ściśle, co wolno, a czego nie wolno czynić w szabat. Między innymi nie wolno było wykonywać zbędnej pracy, o którą faryzeusze oskarżyli uzdrowionego człowieka. Niósł ze sobą swoje łoże. Podobnie Jezus dokonał niepotrzebnej pracy, jaką było uzdrowienie człowieka. Zaślepienie faryzeuszy i ich egoizm może prowadzić do zakrzywienia patrzenia na rzeczywistość. W efekcie ze świętej i pobożnej osoby Jezusa faryzeusze uczynili zdrajcę i przestępcę łamiącego prawo. Wystrzegajmy się postawy patrzenia na człowieka przez pryzmat naszych emocji lub uprzedzeń. Często jedno wydarzenie potrafi ukierunkować nasze myślenie, przez co później wyrabiamy sobie opinię na czyjś temat. Opinię bardziej lub mniej wiarygodną. Jak faryzeusze oskarżali Jezusa o niereligijność i łamanie prawa, czy zdarzyło mi się ostatnio zbyt szybko kogoś ocenić? Wydać na niego zbyt pochopny wyrok?